Jak dodać następny plik do podpisu, do, do pliku, który już jest podpisany? W przypadku, e, przypadku podpisów e, pod P D F-ami to, to nie ma żadnego problemu. To znaczy każdy podpis składa się tak samo, po prostu wybieramy PEM-HEART Signature, podpisz i, i tyle. Natomiast w przypadku plików a, innych formatów, w szczególności dla podpisów X M L-owych, nam się tego w ten sposób nie uda zrobić. Zobaczmy, uruchamiam program PEM-HEART Signature. Chcę dodać, tu jest w tym pliku X M L-owym już jest, już jest zawarty jeden podpis. Chcę dodać następny. Wybieram normalną opcję podpisywania. Próbuję to normalnie podpisać. To się nie udaje. To się nie udaje. Program pisze błąd wykonania podpisu. W celu złożenia następnego podpisu wybierz funkcje zaawansowane. Dodaj podpis. Tak, można sobie to okienko rozszerzyć i zobaczyć. Więc e, trzeba tak zrobić, jak program mówi. To znaczy w tym przypadku wybierzemy funkcje zaawansowane, dodaj podpis. I w tym momencie mamy ten podpis X M L-owy. Możemy zobaczyć jeszcze opcje. Tu opcje mamy ograniczone, ponieważ jeśli dodajemy następny podpis, to on musi być taki sam jak poprze-, takiego samego formatu jak poprzednio. Jeśli mam, mamy pierwszy podpis jest w formacie podpis otoczony, to drugi format musi być dokładnie taki sam. Jedyne, co możemy zmienić, to rodzaj zobowiązania albo, albo e, znacznik czasu, czy, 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 czy odpowiedź O C S P, czyli format, e, format e, związany z tym, z terminem ważności tego podpisu. Natomiast sam format techniczny zostaje bez zmian. Dobrze. No i składanie tego podpisu w tym momencie jest, jest dokładnie tak samo wygląda jak pierwszego podpisu. Zobaczmy, jak to wyszło. Dokument zawiera dwa podpisy. Tutaj to widać. Proszę zobaczyć jeszcze rodzaj zobowiązania.
To jest coś, co się zapisuje w podpisie, w, w deklaracjach podpisującego. To, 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 to jest to, co ustawiliśmy w opcjach tego podpisu. Nie wiem, nie pamiętam, pierwszy podpis to miał, czy nie, bo zmienialiśmy to w trakcie. Tak, pierwszy podpis też to miał. Dobrze, zobaczmy jeszcze, jak wygląda raport w postaci P D F z tej weryfikacji. Liczba podpisów dwa. Pierwszy podpis, znacznik czasu o czternastej czterdzieści dwa. Następny podpis, znacznik czasu czternasta pięćdziesiąt. Oba podpisy kwalifikowane. To jest tutaj napisane. No dobrze, to, to tyle. Dziękuję bardzo.